Co to jest zezwolenie M S W I A? Dzwoni do nas klient, który jest z Ukrainy i chce nabyć taki dom. Co wtedy? Takie ogłoszenia, że e, pomożemy obcokrajowcom uzyskać zezwolenie przez dwa miesiące.
To jest nieprawda.
Dzień dobry, szanowni państwo.
Dzień dobry.
Jesteśmy w kancelarii adwokackiej pani Joanny Dominowskiej. Nazywam się Galina Charłamowa. Pracuję w biurze nieruchomości Codit kropka i o i pośredniczę przy sprzedaży domów. I y, spotkałam się z taką historią albo z taką sytuacją, kiedy moi klienci sprzedający nie zawsze wiedzą, co to jest zezwolenie M S W I A i dlaczego jest potrzebne. Dlatego pani Joanna Dominowska, pani mecenas, nam dzisiaj trochę o tym opowie.
Tak, wszystkie osoby, które pochodzą spoza E O G, czyli Europejskiego Obszaru Gospodarczego, to jest, jak pewnie wiemy, trochę więcej niż Unia Europejska, aby nabyć nieruchomość w Polsce, muszą uzyskać zezwolenie. Przy czym trzeba też wiedzieć, jaką nieruchomość, bo to dotyczy działek albo domów, natomiast nie dotyczy samodzielnych lokali mieszkalnych.
Mówiąc po ludzku, e, mam klienta sprzedającego, który sprzedaje dom.
Mhm.
E, dzwoni do nas klient, który jest e, z Ukrainy i chce nabyć taki dom.
Mhm. Mhm.
Co wtedy?
Na pewno z takim klientem transakcja będzie musiała być dwuetapowa. Musi być umowa przedwstępna, a potem dopiero umowa ostateczna, dlatego że pomiędzy umową przedwstępną a umową ostateczną cudzoziemiec, spo, no właśnie z Ukrainy, osoba z Ukrainy, czy każda osoba spo, spoza E O G, to trzeba też pamiętać, że tutaj również Amerykanin, na przykład Kanadyjczyk, Australijczyk, musi uzyskać to zezwolenie.
Mhm. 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 Mhm.
I Kodeks Postępowania Administracyjnego mówi, że procedura administracyjna w takiej sprawie trwa dwa miesiące.
Mhm.
Ale nigdy nie wolno założyć tylko dwóch miesięcy, dlatego że jeżeli nawet po dwóch miesiącach uzyskuje się to zezwolenie, co przy profesjonalnej obsłudze jest możliwe, to i tak trzeba czekać później na uprawomocnienie się tej decyzji. W związku z tym bezpieczne to są trzy miesiące, a najbezpieczniejsze według mnie to jest sześć miesięcy.
Mhm.
To już wtedy na pewno, przynajmniej jeżeli jest ta profesjonalna pomoc, to takie zezwolenie się uzyska.
Mhm.
Dlatego że często kupujący są pełni bardzo dobrych chęci i naprawdę sami też nie wiedzą, jak interpretować pewne przesłanki, które tam wymaga ministerstwo dla uzyskania zezwoleń, na przykład więzi z Polską, że to nie chodzi o jakieś tradycyjne, historyczne więzi pradziadka z Polską, tylko to chodzi o te tu i teraz, dzisiaj, czy cudzoziemiec pracuje w Polsce, czy ma y, kartę pobytu, y, czy ma umowę o pracę, a nawet o dzieło czy zlecenie, ale czy ma te dochody, czy jest w stanie wykazać, że uzyskuje dochody.
Mhm. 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 Mhm.
I czasem to, to nie jest zła wola ze strony kupujących, tylko oni też tego jeszcze sami nie wiedzą, więc gdybym była osobą właśnie z Polski, która miałaby im sprzedać, nawet chciałabym sprzedać, to myślę, że powiedziałabym, że y, y, chciałabym dowiedzieć się, y, y, mieć potwierdzenie od kogoś z zewnątrz, że Państwo rzeczywiście, y, jestem gotowy poczekać, ale chcę mieć potwierdzenie, że Państwo rzeczywiście takie zezwolenie y, otrzymacie.
Mhm. Mhm.
No i na przykład ja to robię tak, u mnie w kancelarii to działa w taki sposób, że cudzoziemiec zgłasza się na poradę prawną.
Mhm.
W czasie tej porady prawnej przedsta- przedstawia mi wszystkie rzeczy, które ja wiem, że są ważne z punktu widzenia ministerstwa.
Mhm.
Ja też zadaję mu takie pytania natury osobistej, które być może on chce tylko powiedzieć mi, na przykład o źródło pochodzenia środków na zakup nieruchomości.
Mhm. Mhm.
I po takiej poradzie Częścią tej porady jest to, że ja na przykład mailowo potwierdzam, że z taką osobą się spotkałam i że widzę spełnienie wszystkich przesłanek, które są wymagane do uzyskania zezwolenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli ja takiego maila mogę wysłać tej, znaczy ja jako adwokat, no to jestem związana z tą osobą, która była u mnie na poradzie, więc ja tego maila wysyłam osobie, która była na poradzie, ale na przykład można poprosić o takiego maila, czy taki mail, czy, czy taki mail, czy w ogóle udaliście się Państwo na taką poradę i czy ktoś profesjonalnie zajmujący się uzyskiwaniem zezwoleń e, rzeczywiście potwierdza, że macie wszystkie spełnione kryteria, a jeśli tak było, no to czy mogę prosić o potwierdzenie, że, że, że rzeczywiście tak było?
Mhm. Mhm. Z panią Joanną Dominowską już nie e, jeden raz popracowaliśmy. Mamy transakcje, mamy doświadczenie, jeżeli chodzi o otrzymanie takiego zezwolenia i przeprowadzenie transakcji z uzyskaniem zezwolenia M S W I A. Pani Joanna, bardzo często ostatnio widzę w internecie takie ogłoszenia, że e, pomożemy obcokrajowcom uzyskać zezwolenie przez dwa miesiące. Co pani o tym myśli?
Ja myślę, że to jest nieprawda i że to jest e, no, naganianie sobie klientów, dlatego że e, taka pół, to, to, to jest taka nieprawda, która jak, jak każda taka nieprawda jest oparta na półprawdzie, to znaczy rzeczywiście najkrótszy termin tego postępowania administracyjnego to są dwa miesiące. I rzeczywiście, jeżeli profesjonalista składa z góry wszystko dobrze, wszystkie dokumenty prawidłowe, jest możliwość to zezwolenie uzyskać w dwa miesiące. Natomiast tak jak już wcześniej powiedziałam, potem czeka się jeszcze na, znaczy taka decyzja nieprawomocna, jak to każda decyzja administracyjna, wysyłana jest do wszystkich stron postępowania. Stronami postępowania takiego jest kupujący i sprzedający. Tu bardzo ważne jest, żeby oni odebrali i kupujący, i sprzedający, żeby odebrali pocztę, żeby to nie było awizowane kolejne dwa tygodnie.
Bo od odebrania tej przesyłki, tej nieprawomocnej decyzji, jeszcze jest, leci czas na zaskarżenie tej decyzji. Wiadomo, że my wszyscy chcemy doprowadzić transakcję do sukcesu i nikt nie będzie jej zaskarżał, ale ministerstwo ani żaden organ administracyjny nie ma prawa przyjmować takich założeń, więc musi wysłać tą decyzję i czekać. Więc jeszcze po tych, po tych dwóch miesiącach czeka się dwa tygodnie na uprawomocnienie decyzji.
Dziękuję, pani mecenas. Jeżeli bym teraz musiała podrezumować, to ten proces wygląda następująco. Mam dom do sprzedania, przychodzi do mnie klient spoza Unii Europejskiej, negocjujemy cenę. Dogadaliśmy się, <laughs> to, to, to jest ja, tak, to jest ja, to jestem po mojej stronie.
I to już pani, to już tam, tam jest pani.
Dogadaliśmy się, później z takim kupującym przychodzę do pani kancelarii i ustalamy, czy otrzymamy faktycznie zezwolenie, czy nie. Czy chodzi tutaj tylko o dokumenty od kupujących, czy jeszcze musi pani również zbadać nieruchomość?
Badam też nieruchomość. Badam też nieruchomość. E, proszę o księgę wieczystą, wypis z rejestru gruntów. E, w zależności od tego, co tam widzę, to też badam dalsze rzeczy. Ostatnio była kwestia przekształcania użytkowania wieczystego we własność. Są kwestie miejskiego planu zagospodarowania przestrzennego, jest kwestia tego, czy, czy w ogóle, bo czasem nawet sprzedający i kupujący nie wiedzą dokładnie, co jest przedmiotem transakcji, bo czasem jest to nieruchomość razem z udziałem w drodze, czasem jest to sama nieruchomość. Czasem, tu też bardzo trzeba uważać, jest tak, że nieruchomość jest tego typu, że nie trzeba na nią zezwolenia, ale jest udział w drodze albo jakieś dodatkowe garaże, czy, czy może rzadko garaże, ale są takie użytkowe części, na przykład na osiedlu, na które mhm. też trzeba zezwolenia. Więc ja wszystko to badam, co dokładnie to jest, mhm. na co trzeba zezwolenia tutaj, o co będziemy wnosić. Przy czym wniosek jest jeden, nawet jeżeli, jeżeli jest nieruchomość z udziałem w drodze, to to jest jeden wniosek, tylko ja muszę go prawidłowo złożyć. Co do przychodzenia, ja muszę powiedzieć, że my prowadzimy sprawy w całej Polsce, no bo ministerstwo jest jedno tu w Warszawie i, i tak te papiery muszą tutaj przyjść. Zwłaszcza w dobie kowida i później już teraz też tak zostało, że wiele osób nigdy tutaj nie musi się pojawić. Mhm. Rozmawiamy sobie online, a potem przysyłają, ja jako adwokat też mam prawo poświadczać dokumenty, mhm. które widziałam za zgodność z oryginałem, więc y, nawet nie daję zawsze oryginałów dokumentów, tylko przysyłane mi są one kurierem, robię kopie i poświadczam i kopie składam tak, żeby klientom zostały oryginały.
E, I często się nawet nie widzimy i to wszystko działa o, przez środki komunikowania się na odległość, składamy i, i działamy.
Okej, dobra. No ja tutaj jestem troszeczkę leniwa, ja działam pod Warszawą, <laughs> dlatego ze swoimi klientami przychodzimy do pani mecenas, dokładnie. I teraz to prawda, to prawda, to też jest bardzo ważne.
Poza tym lubimy się spotykać. To jest też prawda. I też chyba ważne jest, prawda, dla klientów, jak oni nas widzą we, we dwie, że oni widzą, że my naprawdę jesteśmy, tu jest biuro, tak i tak wygląda, ten adwokat jest żywy, prawdziwy, ten pośrednik też się stara.
No oczywiście.
Myślę, że to, to cieszy naszych klientów, że
Bardzo cieszę. Nie, yy, się nie chwalę, proszę wybaczyć mi moją skromność.
sprowokowałam.
<laughs> Tak, ale tutaj muszę się pochwalić, że naprawdę mamy bardzo pozytywny odzew naszych klientów, którzy wiedzą, że całą transakcją się opiekujemy od początku do końca, na każdym etapie i jak wchodzimy w trudniejsze tematy.
Sprowokowałam.
Oczywiście, że każdemu życzę i sama uwielbiam klienta kupującego, który przychodzi, ma gotówkę i spinamy tę transakcję w trzy dni.
Ale jest ich bardzo mało, powiedzmy sobie szczerze.
Natomiast no to jest prawda.
Nawet Polaków jest mało, którzy mają gotówkę, nawet jak Polak, mhm. Polak jest kupującym, to on nagle będzie brał kredyt i to też przedłuży nam transakcję, prawda?
Dokładnie.
Więc też tak nie skreślajmy, powiem tak szczerze, cudzoziemca jako kupującego, bo on na przykład czasem musi musieć dostać zezwolenie, ale ma gotówkę. Mhm. A jeżeli nawet bierze kredyt, to często mniejszy niż Polak kupujący, a nawet jeżeli też bierze kredyt, no to właśnie to czekanie na ten kredyt to jest mniej więcej tyle samo, co zezwolenie w tej chwili w bankach.
Dokładnie. Mój message był w tym, że e, są łatwiejsze transakcje i trudniejsze. I że jeżeli mamy trudniejszą transakcję, to e, nie chodzi o to, żeby e, skreślić sobie taką transakcję, tylko wiedzieć, że są osoby profesjonalnie, którzy potrafią zaopiekować się takim procesem, powiedzmy, bardziej skomplikowany niż sobie życzymy. To był mój message.